Dzień dobry. Czy pierogi mogą być daniem ekspresowym? Oczywiście, że mogą. Film, jak przygotować idealne i co najważniejsze szybkie ciasto na pierogi, już dla Was przygotowałam. Jeśli jeszcze nie widzieliście filmu, link umieszczę dla Was w ekranach końcowych. A dziś pokażę Wam, jak przygotować taki ekspresowy i co najważniejsze mięsny farsz do pierogów. Zapraszam Was zatem na film, w którym pokażę, jak przygotować pierogi z białą kiełbasą i białą kiszoną kapustą. Zapraszam. Do przygotowania tego dania nie potrzeba wielu składników. Zacznę od farszu. Składniki, jak widzicie, są tylko dwa. I jest to biała kiełbasa. To jest bardzo ważne, żeby to była kiełbasa surowa. Jest jej tutaj pół kilograma i połowę wagi kiełbasy kapusty kiszonej. Ważne jest, żeby to była kapusta mocno odciśnięta z soku, czyli kapusty 250 gramów i pół kilograma białej, surowej kiełbasy. I jeśli kiełbasa jest dobrze przyprawiona, nie musicie dodawać już naprawdę żadnych innych przypraw, dodatków, ziół. Nic tu więcej nie trzeba. Ciasto pierogowe również jest bardzo proste w składzie. Co będzie potrzebne? 250 gramów mąki. Mąka pszenna typ 450, taką Wam najbardziej polecam. Do tego 40 gramów tłuszczu. Polecam masło. Naprawdę z tym masłem to ciasto wychodzi o wiele lepsze. Woda 100 ml i to jest bardzo ważne, ponieważ ciasto pierogowe należy zaparzać. Woda powinna być maksymalnie gorąca, najlepiej taka, która dopiero się skończyła gotować. I do tego do doprawienia ciasta około pół łyżeczki soli. Takie pierogi możecie okrasić cebulą, ale możecie je również podać z sosem. Ja dzisiaj zaproponuję Wam przygotowanie dwóch sosów. Sos czosnkowy na bazie jogurtu naturalnego oczywiście i sos chrzanowy, również na bazie jogurtu. Stąd u mnie znajduje się tutaj 400 gramów jogurtu naturalnego, 3 ząbki czosnku, to jest oczywiście na 200 gramów dosyć mocny sos, ale myślę, że jeśli nie lubicie takiego, to po prostu zmniejszycie ilość czosnku. 2 łyżki takie spory tartego chrzanu i około pół łyżeczki soli na każde 200 gramów jogurtu. A co będzie jeszcze potrzebne? Jeśli chcecie przygotować sprawnie ciasto pierogowe i macie gdzieś malakser, którego nie używacie, który myślicie, że jest takim zbędnym urządzeniem kuchennym, to muszę Wam powiedzieć, że jest niezbędny wręcz przy przygotowaniu ciasta na pierogi, bo zrobi to dla Was dosłownie w ciągu kilku minut. Stąd u mnie malakser. Jeśli nie macie malaksera, możecie również w misce dłońmi po prostu wyrobić to ciasto. Jest bardzo proste w wykonaniu, co zobaczycie. Tylko to tutaj zrobi szybko malakser.
Potrzebny będzie jeszcze duży garnek, taki, który pomieści około 3-4 litrów wody, bo pierogi powinno się gotować w dużej ilości wody, ale o tym później. Dlaczego w dużej ilości wody? No i właśnie, dlaczego w osolonej wodzie? Też później tej soli jest tutaj taka kopiasta, duża łyżka. Będzie potrzebna jeszcze łyżka cedzakowa. Jest ona bardzo naprawdę praktyczna i wygodna przy wyciąganiu właśnie pierogów z wody. Jest tutaj również nóż, który zawsze wiadomo się przydaje. No i słuchajcie, stolnica, ale i wałek. To jest taki mały mini wałek. On w zupełności mi wystarcza przy tym sposobie, którym ja przygotowuję i sklejam pierogi. Zobaczycie, jak to wygląda. Możecie również użyć takiego większego wałka, ale ja myślę, że taki większy wałek jest lepszy na inne okazje. Do przygotowania pierogów w zupełności ten mały wystarcza. Przyda się również taka ściereczka, to po to, żeby ciasto mogło pod nią odpocząć po przygotowaniu. Miska, no i tutaj są takie dwie sosierki do podania sosów. Ze składników już wszystko, z dodatków, które będą potrzebne też, to ja się zabieram do pracy. Zaczynam od przygotowania farszu. Z białej kiełbasy muszę się pozbyć osłonki. Po prostu przekrawam taką kiełbasę na pół i jej zawartość tej osłonki przeciskam do miseczki. Teraz pora na kapustę kiszoną. Przypominam, ona powinna być bardzo mocno odciśnięta z soku. Kapusta kiszona, jeśli jest bardzo kwaśna i nie lubicie takiej mocnej, kwaśnej kapusty, możecie ją przepłukać. Ja tej nie płukałam, bo taka właśnie kwaśna doskonale współgra potem z tą białą kiełbasą. Jedyne co zrobię, to pokroję ją drobniej na desce. Teraz wystarczy po prostu wymieszać te wszystkie składniki. Jak widzicie, ja to robię ręcznie. I tak oto w ciągu kilku minut dosłownie możecie przygotować mięsny farsz do pierogów. Prawda, że to jest chyba najszybszy farsz, oprócz chyba tych owocowych do pierogów. Co ja Wam jeszcze polecam? Polecam Wam, zanim zabiorę się za ciasto na pierogi, przygotowanie z takiego farszu już teraz kulek. Dlaczego warto to zrobić? Bo potem tylko bierzecie sobie taką porcję jedną ręką i nakładacie sobie taką kulkę do ciasta pierogowego i od razu sklejacie. Jakiej wielkości kulki? Polecam Wam takie wielkości orzecha włoskiego. Możecie oczywiście zrobić je większe bądź mniejsze, ale z mojego doświadczenia wiem, że te są najbardziej praktyczne. Z takich proporcji, oczywiście w zależności od wielkości kulki, którą będziecie robili, jesteście w stanie przygotować ich około 30.
Jak dla mnie kolejnym argumentem, żeby przygotowywać farsz od razu w kulkach, jest możliwość takiego ich zamrożenia właśnie w tym kształcie. Potem tylko wyjmujecie, jak widzicie, ja mrożę je osobno, tak żeby się nie posklejały. I potem taką kulkę mogę wziąć, włożyć bezpośrednio do ciasta, jeszcze bez rozmrażania i wtedy takie pierogi gotuję do około 2 minut dłużej, bo pamiętajcie, że to jest zamrożone, albo możecie im dać się rozmrozić i wtedy gotujecie tak jak za chwilę będę gotować pierogi z tym farszem niezamarzniętym. Te wracają z powrotem do zamrażalnika. Jak one już są zamrożone, możecie je przesypać do woreczka, już się nie posklejają. Farsz jest gotowy i to już w kulkach. To ja zabieram się za przygotowanie ciasta na pierogi. Mąkę, jeśli nie będziecie robili w malakserze ciasta, należy wcześniej najpierw napowietrzyć, czyli po prostu przesiać do miski przez sitko. Ja na powietrze w malakserze. Zobaczcie, jakie to proste. Około 10 sekund w malakserze i mąka jest napowietrzona. Teraz do mąki dodaję sól i całe masło. Po tym czasie, zobaczcie, mąka zrobi się taka klejąca. Troszeczkę będzie przypominała, jeśli bawiliście się kiedyś piaskiem kinetycznym, właśnie taki piasek. I to już jest doskonała podstawa do robienia ciasta. Poprzez dolanie do środka, podczas gdy malakser będzie pracował, 100 ml, podkreślam, bardzo gorącej wody. Jak widzicie, ona jeszcze paruje, bo ciasto należy zaparzyć. To ja wyjmuję zasłonkę i włączam. Jak widzicie, nie zajęło to dużo czasu, bo po około pół minuty od wlania wody ciasto jest gotowe. Ono jest jeszcze w kawałkach, ale zobaczcie, wystarczy je wyjąć i ono już jest doskonałe. Ciasto po wyjęciu z pojemnika malaksera możecie jeszcze przerobić przez jakieś 10-15 sekund na stolnicy, na desce czy po prostu na blacie. Ono jest jeszcze bardzo ciepłe. Pamiętajcie, woda była gorąca. To ciasto powinno teraz odpocząć. Jak powinno odpoczywać? No na pewno przykryte, żeby nie obeschło i może to być bawełniana ściereczka. Bardzo Wam taką polecam. Jak długo? Przez około 10-15 minut, a w tym czasie nastawiam wodę do gotowania pierogów. Po 15 minutach mogę zabierać się za lepienie pierogów. Z ciasta, które już jest takie tylko delikatnie ciepłe, odkrawam kawałek. Pozostały kawałek dalej przykrywam ściereczką po to, żeby ciasto nie obeschło. Możecie je nawet tak zawinąć. I teraz z takiego kawałka robię sobie, tak jak na kopytka, taki rulonik i kroję też tak jak na kopytka.
I teraz taki kawałek ciasta wystarczy, że rozpłaszczycie lekko dłońmi i teraz tym małym wałeczkiem po prostu go rozciągniecie na stolnicy. Jak widzicie, ciasto nie klei się, tak jak Wam mówiłam, nie klei się zupełnie do stolnicy. W każdej chwili widzicie, możecie je podnieść, nie jest przyklejone. Ale co Wam jeszcze muszę powiedzieć istotnego? Ważnym jest, aby farsz nakładać od tej spodniej części. Czyli nakładam go teraz na rękę, ten placek, kładę na mniej więcej środku taki farsz i zamykam pieroga w ten sposób. Dzięki temu, że farsz był w kulce, nie ma obawy, że gdzieś się dostanie pomiędzy brzegi ciasta i potem ono się podczas gotowania rozejdzie i wypłynie ten farsz z pierogów. Jeśli chcielibyście zobaczyć więcej sposobów na sklejanie takiego ciasta pierogowego na brzegach, zapraszam Was jeszcze raz na mój film na idealne ciasto na pierogi i 11 sposobów, jak je skleić. I zobaczcie, w ten oto sposób mam gotowego pieroga. I w ten oto sposób przygotowuję wszystkie pierogi. Jeszcze tylko zwrócę Wam uwagę na to, że placki, z których przygotowuję pierogi, są bardziej podłużne niż okrągłe. Dlaczego? Bo po prostu łatwiej jest zamykać. Dlatego ja nie rozwałkowuję całego ciasta, które zresztą by obeschło i nie wycinam potem tych okrągłych kształtów, które i tak muszę naciągnąć, żeby włożyć do nich do środka farsz i zalepić. A tak to zobaczcie, to jest takie banalnie wręcz proste. Jeśli lubicie, gdy ciasto pierogowe jest cieniutkie, a w środku jest dużo farszu, to to ciasto idealnie nadaje się właśnie do takich pierogów. Natomiast w przypadku surowego farszu, jakim jest tutaj biała kiełbasa, ciasto powinno być jednak nieco grubsze. Nie musi być bardzo grube oczywiście, natomiast nie może być takie bardzo cienkie. Dlaczego? Dlatego, że w pewnym sensie ta kiełbasa będzie parzona w cieście pierogowym właśnie podczas gotowania się pierogów. I będzie to trwało około 2 minuty dłużej niż gotowanie pierogów z farszem, który nie jest surowy. Dlatego zróbcie troszkę grubsze. A tak przy okazji powiem Wam, że to ciasto jest tak pyszne, że znam takie osoby, które zostawiają farsz, a zjadają samo ciasto.
Gotowanie pierogów. Wielu ten temat spędza sen z powiek, a nie jest to wcale ani trudne, ani skomplikowane i zawsze się uda, jeśli będziecie przestrzegali kilku zasad. Pierwsza, najważniejsza zasada: woda do gotowania pierogów musi mocno wrzeć. Jak największy ustawcie gaz albo największą moc palnika, żeby ona wręcz aż bulgotała. Druga sprawa, sól. Po co dodajemy sól do gotowania pierogów, do wody? Z dwóch powodów. Po pierwsze, taka sól, która jest wsypana do garnka, zobaczcie, ona wręcz aż zabulgocze, tam się taki cały wir stworzył, to z powodu właśnie podniesienia się temperatury w garnku, bo sól podnosi temperaturę wody. Druga sprawa, ta sól również powoduje, że to ciasto pierogowe, ono zostaje jakby zamknięte i ta woda nie dostaje się do środka, do farszu, no i też pierogi się ze sobą nie sklejają. No i trzecia ważna sprawa przy gotowaniu pierogów, nie wolno ich naraz włożyć do garnka za dużo. Na około 3-4 litry wody, no tutaj są to duże pierogi, wkładam nie więcej niż 15 pierogów, bo one jednak obniżą tą temperaturę. A dodatkowo możecie zrobić taki wir w garnku przed włożeniem pierogów. Spowoduje to, że na pewno się nie posklejają. A w międzyczasie możecie przygotować szybki sos jogurtowo-czosnkowy i jogurtowo-chrzanowy. Do miski przekładam po 200 gramów jogurtu, do tego wciskam czosnek, to do jednej miski, do drugiej przekładam chrzan, doprawiam solą, mieszam i sosy są gotowe. Jak słychać, u mnie czas już minął, wyjmuję pierogi. Pewnie ciekawi jesteście, jak wygląda taki farsz w pierogu po przekrojeniu. Proszę bardzo, zobaczcie. Połączenie tych dwóch smaków, białej kiełbasy i kiszonej kapusty, dla wielu osób jest zaskoczeniem. Ale ci, którzy próbowali pierwszy raz, chwalili. Czy Wam też będzie smakować? Mam nadzieję, bo przepis macie. Jak widzieliście, jest to chyba jeden z łatwiejszych farszów do przygotowania. Jeśli znacie już te pierogi, to cieszę się, że Wam przypomniałam o nich, chyba że jadacie je często. Niemniej jednak myślę, że warto je podać na stół wielkanocny. Przyznam Wam, że u mnie co roku stanowią no, taki hit. Wszyscy się nimi zachwycają, a ci, którzy u mnie spędzają pierwszy raz święta, mówią z zaskoczeniem, co to pierogi na święta Wielkiej Nocy. Warto je spróbować nie tylko na Wielkanoc. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia.
Od razu mówię, tego ciasta pierogowego nie trzeba podsypywać mąką, bo to jest idealne ciasto, takie, które się nie klei do stolnicy czy do stołu, ale za to się pięknie skleja z niego pierogi. Tu jeszcze jest nóż, on się zawsze przydaje. No i jak widzicie, taki miły, <laughs> miły. No miły, właściwie ten jest miły, bo ten już nie. <laughs> Jeszcze raz. Po pierwsze, woda, w której będziecie gotowali na pierogi. <laughs> Jeszcze raz.